Siemaneczko mordeczki, z tej strony Szaku, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie w Minecrafta, ale tym razem jako Czarna Pantera i musimy tego Minecrafta przejść. Jest to początek nowej, przepięknej, wspaniałej serii, w której przechodzimy właśnie superbohaterami Minecrafta w jak najszybszym czasie, ale akurat dzisiaj przechodziłem go przez ponad sześć godzin, z małymi przerwami, ale dosłownie tyle mi zajęło. A czemu? Zobaczcie w odcinku. Oczywiście <laughs> wesprzyjcie mnie, napiszcie w komentarzu marcheweczko, nie płacz, ja wam przypnę serduszko. Dziękuję wam bardzo za wsparcie. No i pamiętajcie, by zostawić łapeczkę w górę, pięćset łapek w górę i właśnie kolejny odcinek właśnie z tej serii wjeżdża na kanał. A, link do moda macie w odcinku właśnie, gdy testuję tego moda z Czarną Panterą. Także zapraszam was do odcinka. I co, na początek oczywiście mamy wioskę przed sobą. Będę się zawsze starał co odcinek e, wioskę właśnie przed nami e, znajdować. Chyba że chcecie, żeby właśnie tą wioska była, żebyśmy ją szukali podczas odcinka, to też dajcie znać w komentarzach. No i dobra, zaczynamy. A więc plan jest taki, jest to wersja niestety jeden dwanaście kropka dwa, gdzie nie mamy pigmenów, czyli będziemy musieli się nieco bardziej postarać i te endermany w nocy będzie trzeba znaleźć i je zabić. Wykopmy sobie od razu e, drewno. Raz, dwa, trzy i ostatnie cztery. Dobra, wydaje mi się, że cztery drewienka będą starczyły. Zróbmy sobie od razu crafting, deski. O, proszę bardzo, tyle powinno starczyć. Więcej pszenicy, to lubię, to lubię, to lubię. O, tu jest ziomek z laboratorium, w ogóle patrzcie, tak się prezentuje. O, jako czarna pantera, także gramy jako czarna pantera. Chyba mniej damage'a dostajemy ogólnie od wszystkiego. Ta zbrojka nam dużo daje, jeśli oczywiście chcecie zobaczyć, co czarna pantera robi, macie moda u mnie na odcinku, jak go testuję w stu procentach. Okej, mamy skrzynię, jest to do pięści Thanosa, także okej. Weźmy sobie jedzonko, to sobie zostawimy, bo pięści Thanosa raczej robić nie będziemy w tym odcinku. A, ja i tak nie mogę ubierać. Okej, dobra, to w sumie nieważne. A więc dobra, postawmy sobie crafting, szybko sobie zrobimy e, żelazny kill-off na szybkości. E, co my sobie możemy jeszcze zrobić? Zróbmy sobie też w sumie złoty. E, czy złoty się przyda? Nie. Złoto sobie może zostawmy po prostu, jak na razie. A więc dobra, jesteśmy po szybkim cięciu. Niestety zapomniałem e, supermocy tej sobie dodać, także dodajemy. Proszę bardzo, Wakanda Forever. Mamy teraz e, w stu procentach właśnie Black Pantherę. Proszę bardzo, możemy szybciej biegać. Chyba nie wiem, czy szybciej kopać, ale na pewno teraz musimy sobie znaleźć żelazo i ogarnąć obsydian, bo będziemy musieli niestety iść po płomyki. Także leci. Dobra, jest jakiś węgiel, także węgiel możemy sobie śmiało wykopać. Tu jest jakaś kopalnia. Także lecimy szybko, aby zdobyć obsydian. Dobra, węgiel mniej więcej jest skopany. Mamy go siedemnaście, bo sobie zrobię cztery pochodnie. cztery pochodnie mi się przydadzą. E, come on, come on, zejdźmy sobie trochę niżej. Może tu coś będzie. To jest jakaś kopalnia. Aha, mam automatyczny skok. Zaraz będzie trzeba to wyłączyć. Niestety to kopalnia nie jest, także trzeba szukać dalej. Dobra, jest, mamy, mamy, mamy. Z tej strony jednak była kopalnia. Okej. E, zróbmy sobie szybko jakieś jeszcze, jakieś, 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 jakieś pochodnie. Nie wiem tak naprawdę, ile ta zbroja nas chroni. Ale na pewno, dobra, jest żelazo, jest żelazo. A nie, zbroja jednak nas ładnie chroni. Czy co, ja nie wiem, czy to jest żelazo tak naprawdę? To na pewno, ale to, nie wiem, sprawdźmy. No bo tak jakąś inną teksturę ma. A wiem, że na tym modzie też są właśnie inne tutaj e, surowce, właśnie. Tin ore, no to to jest chyba ruda żelaza. No nie wiem, dobra, zobaczymy, co to jest. Przepalimy i wtedy się okaże. Tu jest jakaś kolejna ruda. Nie wiem, zbiorę je, może się do czegoś przydadzą. To jest może jakiś materiał na broń, na zbroję, cokolwiek.
Dawaj, cyk, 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 aczkolwiek my potrzebujemy na wiaderko, na wiaderko, na wiaderko, tylko na wiaderko. O, tu mamy żelazko, także dobra, kopiemy. Potrzebujemy około dwóch wiaderek, bo, albo w sumie nawet jedno. Nie wiem, ale na pewno trzeba jakoś ten nether skraftować. Także cyk, cyk. Jeszcze najgorsze jest przed nami, ponieważ musimy ogarnąć Endermana, aczkolwiek jako superbohater będzie nam nieco łatwiej, bo jak wiecie, Czarna Pantera jest o wiele silniejsza. Patrzcie, co tu mamy. Jestem silniejszy, szybszy, ee, mam jump boosta. Oczywiście jak spada mniej obrażeń, dostaję, mam więcej życia, no i e, leczenie jest łatwiejsze, także na smoka również będzie nieco łatwiej. Dawaj góra, ja skraftuję jakieś piecyki. Tu chyba gdzieś zostawiłem crafting, z tego co pamiętam. Bodajże. E, mamy już praktycznie pięć żelaza, zjedzmy sobie jeszcze marcheweczki przed tym, przecież możemy zjeść marchewki, tak wiem, pan marchewka, ale w tym odcinku jesteśmy czarną panterą, także możemy sobie wcinać te marcheweczki ze spokojem. Mamy siedem żelaza, aha, dobra, no bo mieliśmy już jedno. Robimy sobie dwa razy takie żelazo. Starczy nam na... nie, niestety nam jeszcze nie starczy na łuk. Zróbmy w ten sposób, tutaj sobie wszystko odłóżmy. I możemy wyjść, pozabijać tutaj e, wszystkie potworki. Dobra, jest, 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 mamy jednego, mamy jed... Aha, okej, okej. Tylko żebym go trafił, żebym go trafił chociaż raz. Dobra, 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 git, git, git. Jest drugi! Drugi jest! Bez perełek, bez perełek niestety. Eee, nie, dobra, jest tutaj drugi, jest, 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 jest. Chodź, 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 chodź. Dobra, jest jedna perła, okej. Jest dobrze. Eee, z tej wody sobie skorzystamy. A to powinno wyglądać w ten sposób. Cyk, cyk. Dobra, chyba teraz coś takiego, widzowie, bo ja nie jestem do końca pewny. Eee, robimy coś takiego. Nie, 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 coś. Dobra, jednak to był fail, chyba trzeba zrobić to w ten sposób. Dobra, tak, dobra, już widzowie wiem, jak to zrobić mniej więcej. Także mamy jeszcze trzy wiaderka lawy, wydaje mi się, że powinno starczyć. A więc dobra, niestety leciutko mi się tutaj pomyliło e, <laughs> i musiałem dorobić, ale trudno. E, czekajcie, krzesiwo, e, żelazo, zróbmy sobie w ten sposób. Tak, zadziałało, Jezu, już się bałem, że to nie zadziała. Także lecimy, musimy teraz ogarnąć płomyka szybko. Ej, myślałem, że tu nie mogę być tym panterą, przez chwilę miałem już takiego stracha. Ale trudno. Dobra, chyba tu jest forteca, tak, mamy fortecę, od razu jest forteca na start, S, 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 widzowie. Jest pięknie. Okej, czy tutaj, tam są dwa płomyki taki, czy to będzie res płomyków, nie wiem. Ale jeśli mi teraz da cztery płomyki, to śmiało mogę już skończyć i iść e, szukać dalej endermanów. Oby tak było. E, dobra, dwa nam dało niestety. A czy dwa nam starczy? Z tego będą, tak, z tego będą cztery. Okej, także jak najbardziej możemy teraz wrócić, mamy e, wszystko, co chcieliśmy. Teraz sobie to zróbmy, na razie jedną perłę, po drodze pewnie sobie znajdziemy tego trochę więcej. E, tylko w którą stronę mam lecieć? W tamtą. Okej. Ciekawe, czy jedna będzie starczyła, sprawdzimy to. Ale jeszcze po drodze na pewno będziemy chcieli sobie zapolować na endermany. Jestem w piramidzie. Uwaga, kopmy sobie dole. Pamiętam, że tam na dole jest T N T, także sobie tutaj to wykopmy.
E, T N T sobie możemy sobie skopać. Nie? Cyk, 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 cyk. Przyda nam się. Znaczy, no nie wiem, czy się przyda, ale może już się przyda. Są perełki. E, nie ma perełek, dobra. Są emeraldy jakieś. W sumie tego nawet nie zbiorę, bo tu mi nie jest potrzebne, ale emeraldy sobie mogę zgarnąć. E, dobra, są dwie perły, okej, jest gitara, są dwie perły, jest złote nawet jabłko, także jabłko sobie weźmy za osiem marchewek. E, jest dobra, jeszcze jedna perła, mamy trzy perełki, wydaje mi się, że trzy perełki będą nam starczyły. Także lecimy do góry. Proszę, pe perła jest dobra, gitara, ale nie mamy płomyku. Także jakby było gdzieś oko kresu, byłbym serio wdzięczny. Nie ma, także, nie, dobra, jest portal. Please, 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 please. Niszczmy to, niszczmy to, niszczmy to, niszczmy to, niszczmy to od razu. Dobra, skończyły nam się niestety, e, kilof nam się skończył. Także dobra, widzowie, teraz trzymajcie kciuki. Czy będziemy mieli e, trzy perełki tylko do wsadzenia. Uwaga, jednym okiem. Nie, no że aż tyle. Gościu, przecież mi jeszcze z godzinę mi zajmie szukanie tego. Dobra, mamy jedną. E, także co, <laughs> lecimy do góry tego szukać. I nam zabrakło. Widzowie, marcheweczko, nie płacz. Przypnę wam serduszko. Nie, dobra, lecimy. Jezu. Dobra, nie pamiętam ile im pereł zabrakło, ale wziąłem tym razem trzy, bo nie jestem pewny, były albo dwie, albo jedna, albo nie wiem, może znowu cztery. O, Creeper, siema. Siema, byku, no siema, siema. Dobra, please, jak serio, jak będą więcej niż trzy, kończę ten odcinek. A dobra, są dwie, okej. Idziemy, Jezu. Łóżek nie zrobiłem! Dobra, już pomału jestem, nie mam ani łuku, ani łóżek, także no po prostu jestem wyśmienitym graczem. E, okej, okej, okej. O, Jesus, dobra, będzie ciężko to zrobić. Nie wiem, czy nam to w ogóle wyjdzie. Ale, <laughs> no nie, no, no trudno, no. Cóż, będzie fail, jestem tak źle przygotowany. Drugi raz po prostu więcej czasu poświęcę chyba na zbieranie surowców, bo... To co, to jest mój pierwszy raz, także widzowie, wybaczcie. Ej, dobra, padam! Padłem! A, no nie wierzę, dobra. Dobra, jestem z N O W U. Nie mam w ogóle zbroi. Ej, aha, bo ja mam dalej supermoc e, pantery. Okej, gitara, o tyle dobrze. W sumie się nie szczaiłem, lol. Okej, wchodzimy, mam teraz trochę więcej rzeczy. Zrobimy tak, zróbmy tak. Eee, w ten sposób. I możemy sobie zacząć w sumie niszczyć. Dobra, ja się was nie boję, zostawcie mnie po prostu. Kolejny. Dawaj. Kolejny. A ten też wysiadło. Nie, please, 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 please. Please. Byku, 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 nie jesteś wcale przyjazny. Totalnie nie jesteś. Super, super, jesteś super. Dobra, mamy kolej. Dobra, odzyskałem moje rzeczy. Eee, rozwalam mu teraz całą resztę wieżyczek i lejemy typa, bo już mnie normalnie denerwuje. Dobra, lejemy go, nie potrafię tych łóżek postawić. Dajcie mi znać w komentarzach, jak je postawić. Wszystko już ma zniszczone, ciśniemy, ciśniemy mu, on się już raczej niczym nie uleczy, bo tak mi się wydaje, że wszystkie wieże zniszczyłem.
Wyleciał. Dobra, chłopiec ładowany z łuku. Mało mu H P zabieram, ale mam nadzieję, że w przyszłym odcinku po prostu wezmę postać strzelającą, nie wiem, Superman, widzowie, czy cokolwiek, bo chyba Pantera jest po prostu trudniejszym e, osobnikiem zrobienia tego. Dobra, podchodzimy obok, lejemy gościa, lejemy, lejemy, dostaję. Teraz to jest to, pada, pada, proszę bardzo, proszę, proszę, tyle godzin. Nie, no nie, pad, ty bambolu jeden. Co on zrobił? Jakiś zanurkował. Nura dał, aha, okej, okej, to jest to, to jest to, to jest to. Dawaj, dawaj, pada, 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 pada. Tak, widzowie, mamy to, udało się, dobra. Pamiętajcie, zostawić łapeczkę w górę, subika na kanale. Eee, nie wiem, dajcie mi porady w komentarzach, jak mogę szybciej przechodzić tego Minecrafta, albo po prostu teraz miałem pecha jako czarna pantera, jest po prostu ciężej go przejść. Mega długo czasu, koń w tego jego jaja, kończymy grę. Dziękuję wam bardzo za dzisiaj, trzymajcie się do następnego, siema.